Dzień dobry, witam wczesnym popołudniem, październikowym, takim ciepłym jeszcze dosyć dniu, lekko deszczowym, ale bardzo przyjemnym, ciepłym, aby porozmawiać o kilku sprawach, no, które przychodzą mi do głowy, którymi chciałem się podzielić, korzystając z tego wspaniałego urządzenia, jakim jest internet, w którym można połączyć się z każdą dowolną osobą, przeczytać o wspaniałych rzeczach, wyciągnąć wnioski i na przykład się nimi podzielić. Pomijam oczywiście całą hałastrę ludzi, którzy łakną wyłącznie jednej rzeczy, a mianowicie talarów. Mając dobre życie, zrównoważone, poszukiwanie talarów, kiedy ma się pełny brzuch i jakie takie daszysko nad głową i jakie takie życie, no jest rzeczą niepotrzebną, ponieważ życie się kończy. Warto je teraz spędzać, kiedy się ma już jakiś standard, niż ten standard wciąż podwyższać, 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 aż jest on tak wysoki, a tu będzie się trzeba z tym standardem żegnać. Tak więc życzę Wam wszystkim dzisiaj w tym temacie zachowania swojego stylu życia, abyście pamiętali, że skromne życie, które już osiągnęliście, w tej sytuacji zamieszania na świecie, tej chorej inflacji, tego kłamstwa inflacyjnego i kłamstwa politycznego, w którym żyjemy, warto jest zachować tą swoją przestrzeń, którą osiągnęliśmy. Dziś chciałem zamienić dwa słowa na temat taki, który często bywa tematem rozmów u znajomych, u przyjaciół, a mianowicie chciałem pomówić o sprawie postępu. Postęp, tak? Postęp. Co to jest postęp? Jak można by go najlepiej zdefiniować? Postęp. No, postęp jest to poprawa funkcjonalności przedmiotów lub struktur społecznych, lub struktur duchowych, kulturowych, które sprawiają, że co? Że jakość naszego życia człowieka staje się lepsza.
Kiedy pan Leclanché i inni odkrywcy odkryli bateryjkę i pojawiła się latarka ręczna, od tego czasu jakość naszego życia w tej kwestii bardzo się zmieniła. Możemy oświetlić szybko, wygodnie, poruszając strumieniem światła dowolne miejsca, piwnice, garaże, boksy. W czasie jesiennym lub nocnym, kiedy tych promieni słonecznych jest zbyt mało. Jest postępem latarka ręczna i wynalezienie baterii? Jest i jest używana. Baterie znajdują się w traktorach, samochodach, autobusach, nazywane są popularnie akumulatorami, bo nie są, że tak powiem, jednorazową baterią, ale są baterią odnawialną przynajmniej przez kilka lub kilkanaście lat, które mogą być ładowane elektrycznie i zużywane później do tych pojazdów. Zacząłem od baterii. Dlaczego? Ponieważ w kwestii baterii mamy teraz taką głupawą sytuację, że wielkie ośrodki naukowe trąbią o efekcie cieplarnianym, zanieczyszczeniu planety mórz, o katastrofie ekologicznej, która się do nas zbliża, o stopnieniu lodowców, o setkach hiobowych wieści płynących od przyrody, że przyroda się kończy, że nie daje rady ekosystem wytrwać w tak agresywnej działalności człowieka. I te wiadomości, zgodzicie się ze mną, normalnie pojawiają się w mediach. Można to obejrzeć na różnego rodzaju programach telewizyjnych, jak i również na YouTubie czy innych stronach. Z drugiej strony mamy informacje, które oczywiście są dużo mniej jawne i nie są nagłaśniane w mediach. Nikt ważny ani czas antenowy nie poświęcają im czasu. I właśnie o nich chciałem porozmawiać, no bo przecież <clears throat> ewidentnie obrońcy przyrody chcieliby, żeby nagle pojawiły się czyste powietrze i bujne lasy, tak? No powiedzcie, panowie ekolodzy, gdybyście w tym momencie mogli nacisnąć guziczek niebieski <clears throat> i na ziemi zapanowałby klimat sprzed 100 lat, pojawiłyby się porządne pory roku, ach, w ogóle rytm przyrody, obfitość zwierza i rośliny stałaby się wielka. Czy zrobilibyście to, będąc ochrońcami przyrody? <clears throat> No a cały trik polega na tym, że możecie. Cały trik polega na tym, że możecie. Tak jak powiedziałem, niepopularne, wręcz nawet ukrywane odkrycia naukowe, schowane głęboko w szafach, w szufladach, nie widzą światła dziennego. Mimo że mogłyby natychmiast z dnia na dzień rozwiązać problemy natury ekologicznej. Pierwsza rzecz, silnik elektryczny Tesli. Jest to silnik średniej wielkości arbuza, posiadający moc około 100 koni mechanicznych, a więc mogący napędzać każdą jednostkę osobową i lekkie ciężarowe. Zużywający bardzo niewielką ilość prądu stałego. Przy dzisiejszych możliwościach przemysłu przestawienie przemysłu na silniki elektryczne do samochodów, które już mają napęd spalinowy, można zachować te stylizacje, nazwy samochodów, ich podwozia, ich przełożenia, ich skrzynie biegów, ale jednostką napędową niech będzie jednostka elektryczna. Ten silnik jest tak wydajny i tak ekonomiczny, że jest to natychmiastowe rozwiązanie problemu ekologicznego i problemu finansowego, jeżeli chodzi o ropę i węgiel, które są cały czas największymi grozicielami w przyrodzie, ponieważ z nich powstaje mnóstwo zanieczyszczeń, pyłów i nieszczęsny gaz dwutlenek węgla, który zrobił ostatnio taką furorę. Także załatwiliśmy jeden temat. Ktoś by mógł powiedzieć: Janek Pszczoła, co ty opowiadasz? Może na pszczołach to ty się znasz, no ale na motoryzacji to nie za dobrze. Przecież te silniki muszą być zrobione, do tego jest potrzebna energia, a energię weźmiemy jak zwykle z węgla. Picu, picu, mój chłopczyku, szuru, buru, muru, huru, srutu, tutu, pęczek drutu. A prawda jest taka, że za pomocą farm solarnych, które zamieniają światło słoneczne w prąd, można pozyskać energię do wyprodukowania silników elektrycznych. I już nie mamy w procesie produkcji samochodu dwutlenku węgla. No proszę bardzo. Prosta sprawa. Sprawa, która może być zakończona z dnia na dzień. Żeby nie być gołosłownym, jakimś monotematycznym z tym tematem elektrycznym, No to pomyślcie sobie Państwo jedną taką ciekawą rzecz. To będzie drugi temat. Pamiętacie loty Apollo, Amerykanów na Księżyc, takoż rosyjskich statków, Wostok. Pamiętacie, prawda? Aby funkcjonować tam wysoko, gdzie nie ma powietrza, gdzie nie ma przyciągania, gdzie temperatura jest bardzo niska, bliska zera bezwzględnego, że będąc tam w przestrzeni okołoziemskiej, w przestrzeni tego świata, trzeba mieć urządzenie, które będzie produkowało energię elektryczną, czyli ogniwa, czyli baterie. Ale baterie są bardzo ciężkie, więc wyniesienie ich na orbitę, stworzenie zbyt ciężkiego statku nie było producentom na rękę i naukowcom. Co wykonano? Tak zwane ogniwo wodorowe. Wymaga to ogniwo wodorowe pewnych drogich elementów z rzadkich metali, ale jest to urządzenie wielkości dwóch pięści, do których doprowadzane są wodór i tlen. I podczas reakcji elektrochemicznej wewnątrz tego ogniwa pojawia się prąd stały na końcówkach tejże wytwornicy prądu. I taka wytwornica prądu, czyli tak zwane ogniwo wodorowe, poczytajcie sobie w internecie o ogniwie wodorowym, było znane już w latach 30., 40., natomiast w latach 50. było wykorzystywane właśnie w lotach Sojuz, Salut czy lotach Apollo. Jest to leciutkie, tlen jest lekki, co prawda jest sprężony, a wodór jeszcze lżejszy, też sprężony. Połączone dają najlepszą i najczystszą i najwydajniejszą energię, dlatego że ogniwo paliwowe ma sprawność grubo powyżej 90%. Natomiast silnik benzynowy rzadko kiedy dochodzi do 30%. I jeszcze emituje niezdrowe gazy i pyły. Natomiast z ogniwa wodorowego, elektrycznego wylatuje tylko para wodna czyściutka. Woda, która jest nam potrzebna. O, ktoś powie, słuchaj, to technologia może się zapalić, wodór, wysokie ciśnienia. Tak, oczywiście, oczywiście. Wymaga to długotrwałej pracy i wcześniejszych prób, aby pojazd napędzany wodorowo był pojazdem bezpiecznym. Był pojazdem bezpiecznym.
No przede wszystkim taki pojazd będzie emitował przede wszystkim wodę i miał bardzo wysoką sprawność. Zobaczcie. Niedługo będziemy obchodzili 73. rocznicę zastosowania tego ogniwa w lotach kosmicznych, a tu na Ziemi ogniwo wodorowe nie zostało wykorzystane w ogóle. Już od, nie wiem, od 50., 60. lat mogły jeździć samochody wodorowe, w ogóle mogłoby nie być tej całej ropy. Ropa byłaby źródłem elementów do produkcji plastików i do produkcji wodoru, bo to jest węglowodór. Dlaczego tego nie zrobiono? Dlaczego z jednej strony trąbi się o nieuchronnym końcu przyrody zanieczyszczonej przez spalinowe silniki, kalumnia rzucane na diesla, że trzeba go wycofać, że jest kopciuchem. Po co to wszystko, skoro w jednej chwili możemy zastąpić zespół napędowy nawet w starych samochodach silnikiem elektrycznym z ogniwem wodorowym? Można to zrobić za pomocą dekretu, za pomocą stworzenia fundacji, pozakładać fabryki, podostosowywać producentów ropy naftowej, aby oni zrobili odpowiednie fabryki do przerobu ropy naftowej na wodór i z węgla, bo to jest węglowodór, więc wodór na ciekły wodór napędowy, na przykład węgiel, nie wiem, do produkcji włókien czy przedmiotów plastikowych. No to się nie dzieje. Dlaczego to się nie dzieje? Dlaczego? Druga sprawa, medycyna. Nowotwór. Nowotwór, o Jezu, nowotwór, moja ciocia, mój wuj, moja mama, moje dziecko. Ja sam byłem chory, to, tamto. Nowotwory. Grupy komórek wciskające się w nasze ciało, rodzące straszny lęk, strach i śmierć. Leczone są od lat 100 przy pomocy naświetlań radiowych, radioaktywnych, które wyniszczają organizm. Są leczone te choroby nowotworowe za pomocą środków cytostatycznych, czyli zabijających komórki szybko dzielące się, w tym nowotworowe, bo one się dzielą najszybciej, więc ten lek najsilniej na nie działa. Ale niestety niszczą też szybko dzielące się i nie dzielące się też komórki organizmu osoby chorej, tak? Znamy te przypadki, wypadają włosy, Osoba staje się żółto-zielona, jest słaba, tak? Tak to wygląda. Bierze tak zwane chemię we wlewach, wymiotuje, jest jej niedobrze, ponieważ są to środki mocno toksyczne. A przecież już w 1889 roku naukowcy z Bostonu w świeżo powstałej Ameryce wprowadzili taką metodę, że pobierali guzy i fragmenty guzów podczas takich małych operacji śródoperacyjnych. Pobierano kawałek tego guza z głowy, z jelita, z narządu i ten kawałek przerabiano na szczepionkę. Ten kawałek nowotworu poddawano obróbce biologicznej, podawano odpowiednim zwierzętom hodowlanym, pobierano surowice osoczowe od tych zwierząt i podając te przeciwciała wyprodukowane przez zwierzęta hodowlane, te osoby w większości wracały do zdrowia. Ta metoda przemknęła pod koniec lat 80. przez Poznań, przez profesora Jabłońskiego, któremu zabroniono tego robić, mimo że jego pacjenci wszyscy wracali do zdrowia. No więc ja się pytam, zresztą pan Jabłoński zginął w niewyjaśnionych okolicznościach, bo był po prostu raczej niewygodnym człowiekiem. No i co możemy powiedzieć? Czy grupie odpowiedzialnych za leczenie nowotworów zależy na zdrowiu? Nie zależy, ponieważ nowoczesna metoda leczenia przy pomocy przeciwciał nie jest powszechnie stosowana. Ja jako biochemik słyszałem tutaj kilka osób, znam dwie, osobiście dwie osoby znam, które zostały skierowane na takie badania, oczywiście po wcześniejszej chemii, którą przetrwały, i są leczone wlewami tych surowic przeciwnowotworowych. Obydwaj ci moi znajomi świetnie prosperują, jeden z moich sąsiadem przyjeżdża sobie na działkę. Oczywiście nowotwór zrobił mu pewnego rodzaju krzywdę, ale jest zupełnie sprawny. Jest zupełnie sprawny, żyje. To jest rzecz druga. Takich rzeczy jest no, nie do opisania. <clears throat> Jeżeli by decyzyjni grupy inicjatywne, no, które powinny się chyba skupiać wokół rządu czy wokół jakichś struktur naukowych, tak? I muszą być to osoby wpływowe i decyzyjne, tak? Co roku produkuje się 600 milionów ton opon z ropy naftowej. 600 milionów ton opon.
Przeważnie opona waży od 30 do 50 kg, więc wyobraźcie sobie, jak potężna ilość ropy naftowej zostaje użyta do produkcji opon, na którym jeżdżą przestarzałe spalinowe samochody. Ja pomijam sam fakt, że struktura opony jest już przeszłością, bo można z plastików o małej cierności otrzymywać struktury blaszkowate, które nie pompuje się, ani się nie są bezobsługowe. Bezciśnieniowe, ponieważ mają strukturę blaszek gnących się, a nie bańki z powietrzem gumowe. Tych opon pokutuje w krajach rozwiniętych olbrzymie hałdy sięgające wielkości piramidy. A co to jest? To jest guma, to jest ropa naftowa w postaci elastycznej struktury, potrzebnej przy pracy opony, ale jak wiemy, w krajach rozwiniętych, na przykład Niemiec zakłada na wiosnę opony, trzyma samochód w garażu i jak przychodzi połowa listopada, to on te opony ściąga, mimo że był tym samochodem dwa razy w kościele, on je ściąga i zakłada zimowe, nowe. A tamte, powiedzmy okurzone dobrze, już zgódźmy się. Niech bieżnik będzie zużyty w 10%. Co to jest 10% zużycia? To jest 10% życia tej opony. Powiedzmy 20%, bo do łysego nie może. Ta opona trafia do Ukrainy, do Białorusi, do Rosji, do Chin, do Afryki, do Polski, do Czech. Trafia tutaj do wschodniej Europy i są to doskonałej jakości nowe opony, które są zakładane w miejscach wulkanizacji. Te opony z kolei, które u nas już utraciły swoją moc urzędową, lądują na olbrzymich hałdach. Mamy pół internetu na temat pirolizy opon i przerabiania ich, ale nie ma nawet jednego zakładu, który by to robił w Polsce. Wszystko dzieje się w Chinach. Chiny skupują opony, zwożą je za darmo i zakładają olbrzymie rafinerie, w których pirolizują te opony, podgrzewając i odbierają benzynę, naftę, olej napędowy i olej ciężki. I nie obrażają się na świat. Mają mnóstwo ropy naftowej, która została uwięziona przez setki lat w miliardach miliardów opon, które leżą po lasach, są zakopywane, są palone nawet na dalekich wsiach jako środek opałowy, wywożone całymi statkami do Afryki, do Azji, upychane tam jako śmieci, a przez nich wykorzystywane do produkcji wysokojakościowych paliw. To znaczy się można.
Czyli decyzyjni w Polsce mogliby stworzyć wielką fabrykę przetwórczą tworzyw sztucznych i gumy i produkować tam codziennie setki tysięcy ton wysokojakościowego paliwa, benzyny, diesla, bez żadnego obciążenia, bez obciążenia śmieciami z ropy, gdzie są asfalty, gdzie są ciała stałe, gdzie ta rafineria musi się z tym uporać podczas destylacji. Proszę zobaczyć, nadal walają się opony, nie ma niczego, żadnej inicjatywy. Ja jako człowiek patrzący na to z boku, no po prostu myślę, że nikogo tak naprawdę wcale nie interesuje to. Nie mają oni wizji przyszłego świata, cicho pracujących tanich silników spalinowych, elektrycznych, baz elektrycznych, stacji wodorowych, oświetleń wodorowych, dużych ogniw wodorowych, które mogłyby zasilać ze zbiornika tlenu i wodoru na przykład elektrycznie dom przez cały rok czy dwa, w zależności od zużycia paliwa. Jedna rzecz do nas dotarła, taka jaskółka, jak te pierwsze powstawały łaziki, które były wystrzeliwane na Marsa, na planety, czy statki kosmiczne te, które orbitują wokół Ziemi, one rozkładają takie skrzydła wielkie, błyszczące. Co to jest? No to są fotoogniwa oczywiście. Są to fotoogniwa krzemowe, które działają na zasadzie wybicia elektronu przez foton padającego światła ze Słońca. Ten foton powoduje przepływ elektryczny i magazynowanie elektryczności w bateriach, także może taka stacja funkcjonować. Tych rzeczy mógłbym mnożyć. Mógłbym mnożyć, które sprawiają, że nie wiem, dlaczego decyzyjni tak nie decydują. Chociaż z drugiej strony wrzeszczą, że trzeba tak zrobić. I straszą, że jeżeli to się nie stanie, no to czy planecie się coś stanie, czy nam się coś stanie. No pora by było coś z tym zrobić. Więc zapraszam Was do tej rozmowy. Korzystając z tej rozmowy, rozmawiajcie z innymi ludźmi, z przyjaciółmi, znajomymi, sąsiadami. Nagrywajcie to w telefonach, powtarzajcie po mnie, zdobywajcie nowe wiadomości, nowe tematy i zadawajcie w tym telefonie pytania, które będą słyszeli słuchający Was inni ludzie. Pytania dlaczego, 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 dlaczego. Dlaczego nie jeździmy samochodami wodorowymi? Dlaczego nie produkujemy energii elektrycznej w postaci czystej? Dlaczego nie ma samochodów elektrycznych? Dlaczego nie ma tego? I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zacznijmy się tym dzielić, żeby może decyzyjni, widząc, że jesteśmy tego świadomi, Zaczęli uchwalać jakieś ustawy, które zmienią rzeczywistość na lepszą, na bardziej wygodną, a przyrodę odbarczą od odpadów spalającej się ropy i węgla. Dziękuję Państwu. Zapraszam na następnego PUJPa. Do zobaczenia.